Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. No ta seria już powoli się będzie kończyć, bo chyba już ostatnie dwie noce zostały. I mam propozycję na kolejną serię. No, pod tym filmem w opisie będzie ankieta i seria, na którą będzie najwięcej głosów, e, no, będzie kolejną serią. Dobra, więc noc pewnie... No, noc pora zacząć. I pierwszą noc to pewnie, no, przegram tym razem, bo trochę trudno jest. O, tutaj jest. Dobra. Teraz szybko. Czy mi się zdaje, czy on po mnie idzie? Nawet jak jest audio. Yy, chyba po mnie idzie. Gdzie on jest? Dobra, lepiej przyświecę. Uff! Skąd? No, przewidziałem przyszłość trochę, można powiedzieć. Przegrałem, przegrałem pierwszą noc. No, więc się trochę zejdzie. Wybaczcie, ale muszę sobie trochę kasy podwiększyć, bo ten... Nie dam rady. Teraz co przyspieszyć? Tylko zerknę, co jest do przyspieszenia. Dobra, audio, od razu puszczam audio. Kurczę, nie węd, tylko Apple może. O nie! Dobra. Dobra. Uff. Dwóch w jednym audiolurze. Hmm. I teraz w końcu zwykły router. A nie przez modem.
Teraz tak szybko to leci. No. Teraz to jest większy procent szans, że teraz się uda. Bo oby nadal byli w audio. Dobra, przyświecę tam. Trochę głośno. Dobra, kibelki przepychamy. Nie! Nie! Nie, wracaj się tam. Ja muszę żarówki wymienić. A teraz przez całą noc będę tutaj siedzieć i lewą wentylację. Dobra, i teraz... Jest! W końcu! Dobra. Myślałem, że to trochę dłużej potrwa. No i trochę będzie do wycięcia. Dobra, to może teraz pora kupić jakiegoś porządnego animatronika, jeśli jest. Kurczę, trochę zbyt drogie. A tutaj, który jest najtańszy.
Dobra, ten jest najtańszy. No jeszcze co tutaj jest? No dobra, to kupię. Dobra, to niestety lecisz do ten. Do schowka. W ogóle gdzie, gdzie chowają? Do schowka na strych czy gdzie te animatroniki? Czy po prostu wyrzucają? Dobra, to pora skończyć grę. A, nie ten przycisk. Tylko kompa wezmę. Motion det... Nie! Nie! Cofaj się! Cofaj się! No. No. Takie trudne się to zrobiło.
Oh, what a pleasant surprise!
Congratulations on completing the week. Unfortunately, you did not meet your special obligations under paragraph four. Your employment is terminated. We'll mail you your things. End tape.
O! No trochę był problem z mikrofonem. Trochę był problem z mikrofonem moim. Się odłączył w pewnym no, momencie nagrywania. No ale gra jest skończona. No niestety nie udało się zrobić paragrafu cztery. No i może następnym razem, jak będę kolejnym razem zaczynać serię od nowa, to może wtedy zrobimy. Albo może na jakimś live'ie. Więc ja się z wami żegnam. Do następnego, więc pa!